No więc tak, zabieramy się pod, za podłączenie termostatu T S C tysiąc i chciałem Wam pokazać, jak prawidłowo podłączyć kabelki. Ja już kabelki podłączyłem, ale opiszę Wam, pod który pin powinno się podpiąć kabel, by termostat funkcjonował poprawnie. Czyli pin numer jeden i dwa jest to zasilanie. Pamiętajcie, pod jedynkę, mając ten sam model co ma. Pod jedynkę podpinacie brązowy kabel. Pod dwójkę idzie kolor niebieski. Następne gniazdo, które nas interesuje, jest to gniazdo pięć i sześć. I tu w krótkim skrócie pamiętajcie, że pod piątkę podpinacie bezpośrednio brązowy kabel, który wychodzi od waszej żarówki grzewczej. Może być to mata, ale zaś niebieski kabel podpinacie pod gniazdo numer dwa. Pamiętajcie, że musicie zrobić też jednocześnie mostek, który po prostu pomoże, by cały termostat z naszym ogrzewaniem funkcjonował w stu procentach. Także od pinu numer sześć tniecie sobie króciutki kabelek i podłączacie go pod jedynkę. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. Wiadomo, nie jest, szału nie ma. Ty, ty, ty. <laughs> Mając tak podłączone kable w termostacie T S C tysiąc, uwierzcie mi, że wszystko będzie funkcjonować poprawnie. No co, czas na próbę, kochani. Voila! Żarówka się załączyła. Wiadomo, jeszcze dużo przed nami pracy. Hmm. Zbiorniczek ma wymiary sto trzydzieści centymetrów długości, sześćdziesiąt pięć centymetrów szerokości i sześćdziesiąt centymetrów wysokości. Jest to zbiorniczek dla naszej helodermy, która w niedługim czasie dołączy. Niektóre rzeczy miały być po prostu już szybciej zrobione, ale z przyczyn niezależnych od nas Prace może idą jak krew z nosa, ale powoli, powoli wszystko nabiera rozpędu. Także pianeczka już jest ścięta. Termostat T S C tysiąc zakryty. Wszystkie kabelki są poukrywane. Także zostało nam jeszcze tylko położyć na piankę silikon akwarystyczny, obkleić wszystko torfem, zamocować prowadnicę, szyby, zameczek, no i czekać na naszego lokatora.
Także moi drodzy, jeszcze raz krótkie przypomnienie. Pamiętajcie, że pin numer jeden i dwa jest to zasilanie, więc pod jedynkę podpinamy brązowy przewód, a pod dwójkę niebieski. Kabel z kolorem brązowym, czy to jest mata grzewcza, czy żarówka, podpinamy pod pin numer pięć. Zaś drugi przewód niebieski podpinamy pod pin numer dwa. Później musimy jeszcze wykonać mostek. Tniemy krótki kabelek o długości czterech centymetrów i wpinamy go w pin numer sześć, zaś drugi koniec podpinamy w pin numer jeden. Tak wykonana instalacja w tym termostacie, w tym modelu daje nam stuprocentową pewność, że jest wykonana prawidłowo i wszystko będzie działać poprawnie.
Tak więc jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę i dołącz do grona Snake World T V.